Siemaneczko, mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj trochę tak wcześnie, mamy szóstą trzynaście. Jeszcze ciemno jak w dupie u Murzyna. <laughs> Lecimy sobie, a gdzie dokładnie to zobaczycie później. Nie będę wam zdradzał. Yy, niecałe dwieście kilometrów mamy do zrobienia tam na miejsce, więc wcześnie rano ruszyłem. Samochód zatankowany, z tyłu wózek podpięty i lecimy. Widzimy się w dalszej części vloga. Nara. No i nakurwiamy węgorza. Zostało gdzieś dobre osiemdziesiąt kilometrów na miejsce. Tak jak mówiłem, jedziemy, nie będę zdradzał gdzie. Z tyłu może widać, w lusterku widać gabryty podpięte na dachu. Kogucika mamy, z tyłu pilot nas pilotuje. No i tyle no. Pogoda się trochę zepsuła, rano jeszcze było w miarę. Teraz klikra co chwilę na szybę.
Minister zdrowia zapowiada zmiany w przepisach. To reakcja na serial
A w tym radiu tu dzisiaj nic nie leci, tylko non stop o, o pisiorach.
Światło dla ustawy Lex.
No, Skodzinka sobie leci ładnie, mam teraz zapiętą piątkę. Lecę gdzieś tam dobre sto dziesięć na godzinę. Mam spalanie siedem przecinek osiem, coś takiego, a średnio wyszło mi. Średnio mam sześć przecinek dziewięć z wózkiem, to ci powiem wam, że, że jest bardzo ładny wynik. Bo jak jadę bez, bez wózka, to mam spalanie cztery osiem, pięć zero. Na trasie jak jechałem do Francji, to nawet potrafiła zejść do, do cztery przecinek trzy litra na sto kilometrów. No jak, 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 jak nie chcecie, to nie musicie wierzyć. No dawaj, dawaj, ścigamy się, dawaj, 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 dawaj. <laughs> Dobra, lecim z tematem. Myślę, że widzimy się na miejscu. Zobaczycie, do kogo zajedziemy. Będzie grubsza akcja. No i mordeczki, chwila przerwy na odsadzenie, odsadzenie kartofelek. I słuchajcie, jesteśmy jeszcze pięć kilometrów mamy na, na miejsce. W tym też podziękowania dla właściciela wózka. On nam pożyczył przyczepkę. Dzięki Arek za udostępnienie przyczepki, naprawdę bym musiał kombinować, żeby się dobrze zabrać z tym, co chcemy przywieźć. Jeszcze wam nie będę zdradzał co. Z Kodzinka wyszło spalanie siedem litrów na sto. Widzicie, dwa litry różnicy co do samej jazdy samym samochodem, a z wózkiem. Dobra, jeszcze chwila, chwila sobie odpoczniemy i, i lecimy dalej. Kawałek i jesteśmy na miejscu. No i mordeczki, jesteśmy na miejscu. Może za chwilę się skikniecie, yy, domyślicie się, gdzie jesteśmy. Wjeżdżamy na podwórko. O, widzę, że już tutaj u gospodarza bagno to dosyć jest na podwórku. Włączymy sobie jedynkę, bo tam wcale nie będę wjeżdżał. Pewnie już poznajecie po traktorze. Tu sobie wjedziemy. To dziura to była, nie?
A. Jesteśmy na miejscu, gasimy habetę. Idziemy się przywitać do gospodarza. Później pokażę was, wam dokładnie, gdzie jesteśmy. Pewnie się domyślacie, nie? No i siemano! Zobaczcie, gdzie jesteśmy! Przedstaw się.
W Józefkowie.
<laughs> I u kogo?
U przestępcy.
<laughs> Ten co krowy bije. <laughs> No i tak to jest, widzicie.
Piotrek do mnie dzisiaj zajrzał z siostrą po... Pokaż siostrą, no był.
Jula, pokiwaj.
Po cielaki.
Dokładnie, jedziemy zaraz ładować towar.
Idziemy ładować. Objeżdżamy sobie polo z Piotrkiem, żeby zobaczyć.
Dokładnie.
Jak to rolnicy, typowe rolnicy, tak, żeby to zobaczyć.
Tu na prawo nie jest.
Jak to wygląda. Tu mamy Corrado pszenicę zasiane, a tu obok sąsiadną buraki, ale fajne buraki.
Jo.
A co mnie tu dziwi? Wiecie, mam swoje lata i tutaj naprawdę <clears throat> poprzedni właściciele pakowali różne rzeczy, gówno mieli, a ten chłopak kurczę obornik dał, bezorkowo dwa, dwa lata robi,
No. Są bezorkowo buraki? Co ty gadasz?
bezorkowo rapie ma kukurydzę w zeszłym roku, a teraz buraki. Jeżeli mi nie wierzycie, to coś wam pokażę.
Co, buraka?
No zobaczysz, no.
Dawaj.
Bezorkowo. Nie, nie obrazi się na mnie kolega. Zobacz.
Ty, kurwa, fest!
Bezorkowo na gównianej ziemi. Na kurzym gnoju. No zobacz.
Na kurzym gnoju?
No. To brzega wyrwałem pierwszy jaki jest, nie? Naprawdę to są... Nie to, że wbijam jakieś tam naprawdę, słuchajcie, rzeczy, żeby ktoś tam robił bezorkowo, ale kurzy gnój tu dał.
Ładny, ładny.
No jestem w szoku. To i porażenie też przez przez yy,
Chwościka?
chwościka naprawdę też pryskał nie jest duże, bo widzę plantacje są, a mamy dzisiaj no, no czwarty, piąty listopada, nie?
No nie, tylko trochę widać. No, no.
To mi się wydaje. Także tutaj będzie plon, myślę, dziewięćdziesiąt ton z hektara, co najmniej.
No, coś koło tego jo. W tym roku ładnie dają.
Co dwadzieścia lat temu to był tutaj, to mi się wydaje, że to było, nie wiem, już nas nagrywa.
Niby tak się nie zapowiadało, nie?
Przestępcze cielaki to są.
<laughs> Dokładnie. Od przestępcy. Poszukiwany jest.
To co to jest? Ręka. Czarno-białe, drugi masz już. Już drugi jest, ten jest, ten jest najmniejszy, Piotrek.
No widzę, no.
A to są już większe duże, nie? No, opa, ten sam.
Kolejny.
Sam skoczył.
Pilnuj, żeby nie wyszły.
A największy będzie z końca, nie?
No, dobra.
Przypilnujcie, żeby nie wyszły.
Wyjdzie.
No tak, odganiaj ich.
A Bermuda na teguje.
I wskakuj do góry, wskakuj. Chodź tutaj. Szybko, do góry. Skakuj do kolegów.
Dalej.
Ja nie, dalej.
No.
To jest największy. To jest już naprawdę.
Jo, jo, jo.
Taka średnia tam jest wyciągnął, jeden większy, drugi mniejszy.
Majunia! Jestem zadowolony.
Je.
Krzysiu chyba też.
Roma też będzie zadowolony.
Jo.
Jeszcze, jeszcze mleko damy do wykarmienia.
No jak? To full opcja jest.
Środkiem uzgodnionym, żeby full lepsze.
Full, full opcja do cielaków.
No. To najlepsze mleka są, ale koszty po sto trzydzieści złotych płaciłem kiedyś, teraz dwieście chyba, dwieście pięćdziesiąt, nie?
No, no, no. Kosz, nie? No jo, jo. To żebyście wiedzieli.
No, to jest mój opus, żeby cielaki znowu się chowały i znowu żyły.
No, takiego klienta to warto jechać. <laughs> Takiego sprzedawcy, nie?
<laughs> Worek mleka gratis.
Jo.
Nie no, to innemu to bym nie dał, tak? No tam.
No wiadomo, kurde. Jedzie jo.
Właśnie.
Trzym, trzym. Oficjalnie na kamery. Na razie, trzymaj się. Dzięki jeszcze raz.
Mam nadzieję, że cielaki będą się trzymały dobrze i, i przy sprzedaży ogonkowe jakieś tam powstanie znowu.
No jak nie? Wpadnie do ciebie. <laughs>
<laughs>
Dobra, na razie.
Cześć, trzymaj się i Martę pozdrów.
Dzięki.